Jeżeli chcesz stworzyć folder na ekranie głównym w swoim POCO X siedem Pro, aby to zrobić, wystarczy, że przytrzymasz palcem na pierwszą aplikację, która ma się znajdować w folderze i przeciągniesz na drugą aplikację. I kiedy puścisz, to od razu stworzy się folder. Czasami nawet jest generowana, e, nazwa. Mm, możemy wejść do folderu oczywiście, aby, mm, sprawdzić nasze aplikacje. Możemy zacząć dorzucać kolejne aplikacje do tego folderu, robiąc dokładnie tak samo. I oczywiście możemy przenieść folder, przytrzymując palcem na ten folder. Dodatkowo możemy nacisnąć i przytrzymać, aby znaleźć opcję edycji. I kiedy tutaj wejdziemy, możemy nadać inną nazwę temu folderowi. Możemy także zmienić rozmiar. W przypadku rozmiaru zwykłego musimy nacisnąć na folder, aby otworzyć aplikację. W przypadku powiększonego mamy trzy aplikacje, które możemy od razu otworzyć bez konieczności wchodzenia do folderu. I mamy także rozmiar X X L, który, mm, zwiększa nam tę liczbę aplikacji od razu dostępnych do, em, do ośmiu. E, w przypadku kolejnych aplikacji mimo wszystko trzeba będzie wejść do folderu, aby je otworzyć, ale jeżeli chcemy mieć taki szybszy dostęp, ale posegregowany, to możemy skorzystać sobie właśnie z takiego powiększonego rozmiaru bądź X X L. I następnie zatwierdzamy nasz wybór, naciskając na ten ptaszek w prawym górnym rogu. I tak jak widać, ten folder jest nieco większy, zajmuje trochę więcej miejsca. Em, no ale fajnie jest sobie, mm, poorganizować tutaj aplikację poprzez te foldery. Jeżeli natomiast chcemy usunąć folder, to musimy wejść do niego i następnie należy wyciągnąć wszystkie aplikacje z tego folderu. Czyli naciskamy, przytrzymujemy na aplikację i następnie wyciągamy ją poza folder. Możemy z powrotem przyciągnąć na ekran główny, e, bądź możemy po prostu usunąć z ekranu głównego. Jedna i druga opcja się sprawdzi. I tak jak widać, kiedy już usuniemy wszystkie aplikacje z folderu, jeżeli już wszystkie wyciągniemy, to folder znika. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.